Mamy teraz kryzys, no wiemy już, że są zwolnienia w niektórych firmach, że są mniejsze zakupy.
Mhm.
Wszyscy nie wychodziliśmy z domu, więc też nie wydawaliśmy pieniędzy.
Tak.
Więc wiemy, że jak gdyby ludzie będą mieli jakieś problemy finansowe, no że generalnie będziemy biedniejsi za rok niż jesteśmy teraz.
Mhm.
Trzeba sobie to powiedzieć. No i co z cenami, bo wiem, że mamy takich klientów, którzy się zastanawiali, czy nie zrezygnować z umowy, czy nie kupią tego samego domu taniej, może za 3 miesiące, może za pół roku. Co ty o tym myślisz?
Ja myślę, że domy będą dalej drożeć.
Mhm. Znaczy ja myślę, że może tak, bo domy drożały, nie wiem, teraz tak dokładnie nie pamiętam, ale z 10, paręnaście procent rocznie w ciągu tam ostatnich 2-3 lat.
Mhm. Tak, bardzo.
Myślę, że może to tempo wzrostu zmaleje.
Tak, tempo wzrostu może na pewno zmaleje, ale jednak się utrzyma, prawda?
Mhm. Tak, jakieś pojedyncze okazje się mogą zdarzać, ale jakby pojedyncze okazje się zdarzają zawsze.
Tak jak zawsze i wszędzie jest wiele firm deweloperskich, budujących, które będzie miało problem, bo to są firmy, które jakby powstały na bazie tego sukcesu, który był w tym roku na początku i w zeszłym, prawda?
Mhm. Mhm.
O, teraz jest koniunktura w budownictwie, no to ja będę teraz wielki deweloper, mam tam troszkę pieniążków, prawda, uruchomię firmę i będę sobie dom budował.
Mhm.
Jeden, drugi, trzeci sprzedam, prawda, bo to teraz się świetnie na tym pieniądze robi. Oczywiście, tylko oni nie wiedzą, że to jest jednak trudna praca. Ja myślę, że część tych deweloperów, którzy popłynęli na tej fali sukcesu, ona się wysypie.
Mhm. Ale wiesz co, to ja tak trochę przerywam, ale ja się wtrącę, bo nie wiem, z kilometr od nas w Gostyni są takie domy z poprzedniego kryzysu i tak ja ten kryzys ledwo pamiętam, ale te domy dalej stoją, bo z jakichś powodów dalej są puste.
Tak. <laughs> Tak, tak, to już jest paręnaście lat.
Ale one też coś pokazują i ten poprzedni kryzys tak naprawdę powodował to, że w mediach huczano, że jest super kryzys. Ludzie bali się podejmować decyzje, nie wiem, z 3 miesiące, z 5, ludzie powiedzmy wstrzymali się z decyzjami, z rezerwacjami, tego typu rzeczy.
Mhm.
A nie wiem, nieruchomości taniały o 2%, gdzieniegdzie 3%. W takich mniejszych miastach jak nasze nieruchomości w ogóle nie staniały.
My cały czas pracujemy w tej branży od wielu, wielu lat i my nie poszliśmy na tej fali, prawda, o super, teraz jest koniunktura, to my będziemy działać. Więc nam akurat kryzys nie grozi, także możemy uspokoić naszych klientów, że jesteśmy firmą stabilną, z doświadczeniami dużymi i mogą bez problemu u nas jednak te domy rezerwować, kupować, zamawiać, a my damy radę.
Mhm. Mhm. Znaczy wiesz co, no bo to jest taki drugi element, czemu nieruchomości nie stanieją, bo może będzie trochę trudniej o kredyty, więc może kupujących będzie troszkę mniej rzeczywiście, ale też ofert będzie mniej, bo ja już wiem o na przykład w Bielsku Białej kilku deweloperów, mieli 3 inwestycje, to jedno na przykład zatrzymują.
Mhm. Tak.
Niektórzy duzi ogólnopolscy deweloperowie też jak gdyby, no nie wiem, dziesiątki inwestycji stwierdzili, że zamiast, nie wiem, 30 inwestycji to oni będą robić 15.
To oczywiście.
Co spowoduje, że za rok, za półtora roku po prostu mieszkań na rynku będzie mniej, więc może ruch będzie mniejszy, tak.
Mhm. Domów.
No mieszkań, domów tak naprawdę to jest wszystko powiązane w pewien sposób.
Mhm.
Ruch będzie może troszkę mniejszy, ale ceny tak naprawdę się utrzymają lub wzrosną.